Witam Was. Obejrzałam ostatnio jakieś <clears throat> swoje nagranie. W sumie nie pamiętam, które. Ale powiedziałam tam, że zdarza mi się czasem objeść. I coś tam dalej opowiadałam. I to tak mi zgrzyta w środku, więc pomyślałam sobie, że może rozgraniczymy dwa słowa. Objadać się i przejadać się. I czy dla Was to są takie same słowa, one znaczą to samo? Bo dla mnie nie. Dla mnie objeść się jest jednak czymś, co kojarzy mi się z zaburzeniami odżywiania, z jedzeniem kompulsywnym. Objadanie się, nie? To jest coś poważniejszego. To jest rzucenie się na jedzenie, to jest ta kompulsja, to jest niemożliwość powstrzymania się, bezsilność. I to jest coś, czego lepiej, żeby w naszym życiu nie było, bo to niesie za sobą konsekwencje, czyli właśnie i złe samopoczucie fizyczne, i złe samopoczucie psychiczne. Natomiast myślę, że ja tego w tym nagraniu użyłam w takim kontekście, że czasem w żartach używamy takiego słowa: o, ale się objadłam, nie? Czyli przejadłam, ale się objadłam. Na przykład w jakimś pysznym obiedzie, czy na jakiejś imprezie rodzinnej, nie? Więc takie coś rzeczywiście w takim kontekście zdarza mi się, nie wiem, raz w roku, dwa razy w roku. To nie ma nic wspólnego z kompulsją, bo to tak naprawdę jest to przejadanie się. A przejadanie się może się zdarzyć, nie? Każdemu. Właśnie w takiej sytuacji. Coś było pysznego i tak trudno mi było się powstrzymać. Albo byłam taka głodna, że jak rzuciłam się na ten obiad, no to się przejadłam. I oczywiście też nie jest dobrze, żeby to się zdarzało za często, no bo też nas brzuch boli, a jak się będzie zdarzało za często, no to też w konsekwencji możemy zacząć od tego tyć. Ale to są dwa słowa o takim innym ciężarze. Ja życzyłabym każdemu, kto się objada, żeby się już nigdy w życiu w ten sposób nie objadł kompulsywnie. Choć może tej osobie się zdarzyć, że się kiedyś przeje, bo nie będzie jeść wystarczająco uważnie, bo będzie przepyszne jedzenie, bo będzie jakaś fajna atmosfera. To się może zdarzyć. No i tak, wiecie co, to jest krótkie nagranie, bo tak sobie pomyślałam, że jakby to bym chciała doprecyzować i jestem ciekawa, jak Wy o tym myślicie. Czy Wy widzicie te niuanse, co się Wam zdarza, czy Wam się zdarza właśnie takie to objadanie kompulsywne, które to jest coś wbrew Wam, czego Wy nie chcecie, a może coś, co czasem planujecie, żeby Wam się zdarzyło, ale też widzicie, że prędzej czy później przychodzą tego konsekwencje i chcielibyście to wyeliminować z życia i myślę, że warto to wyeliminować z życia, bo to objadanie się Ma wiele konsekwencji niedobrych dla nas. A czy przejadanie się jest właśnie też dla Was? No po prostu no, zdarza się każdemu. Nikt nie jest idealny i każdemu się może zdarzyć, że się po prostu czasem przeje i wtedy nawet z żartem możemy do tego podejść, nie? Czyli to przejedzenie, które mi się czasem zdarza, to mnie tam może trochę brzuch poboli, ale to jest tyle. Nie ma po tym złości na siebie, wyrzutów sumienia, nie ma po tym karania się, odpokutowywania za grzechy, czyli nie ma przeczyszczania jakiegoś, głodzenia się, nadmiernej aktywności fizycznej. Zwykle to oznacza, że po prostu dłużej nie jestem głodna i dłużej odczekuję naturalnie do następnego posiłku i na przyszłość mówię, no nie, postaraj się tego nie powtórzyć, bo to nie było przyjemne, ale to jest z uśmiechem na ustach, stawiam kropkę, następny dzień i tyle, nie? Więc to jest taka różnica dla mnie między tym objadaniem się a przejadaniem się. Co o tym myślicie? Pasuje Wam, nie pasuje? Niepotrzebnie wymyślam. Dajcie znać, co o tym myślicie. Dzięki za uwagę. Pa.